W tym odcinku powiem Wam, dlaczego warto zacząć robić pasemka, aby osiągnąć sukces. Zaczynamy. Dzień dobry, tutaj Michał Szczepanek.
I Piotr Piwowar.
W tym odcinku szokujące wiadomości, gdyż naukowcy odkryli, że robienie pasemek wpływa znacząco na osiągnięcie sukcesu.
Ale takich na włosie twoim głownym?
Kompletnie nie chodzi o pasemka na włosach, tylko o tak zwane strajki, streaki, które są związane z nawykami.
Go ahead, słucham cię chciwie.
Angielskiego streaks, czyli pasma, pasma sukcesu. Nazwałem to pasemka. Żeby cię zmylić.
O ty kurka, ty spryciarzu.
Tak.
Ja już cię miałem zachęcić, znaczy nie zachęcić, ja miałem ci opowiedzieć właśnie, że zmienia mi się y, kolorystyka y, Włochów i myślę sobie, co to automatyczne jakieś dostosowanie do twojego tematu, ale nie.
<laughs> Tak, tak. Jeżeli nic w waszym życiu nie działa. Jeżeli macie tak, że próbujecie nowych nawyków, ale one nigdy nie trzymają się kupy. Jeżeli cały czas wasze cele nie są finalizowane, to czas na pasemka.
To, to nic. Życie potrzebuje również nieudaczników. <laughs> Żarcie, wymontowujemy to.
<laughs> Czekaj, gdzieś było właśnie, gdzieś było coś takiego. Nie, to, to, to jest dobre, bo no nie każdy może robić to, do czego, to, do czego zachęcamy.
Wszystko. Nie każdy, nie każdy może robić wszystko. No nie każdy.
Są też potrzebni ludzie, którzy będą wykładać na oszą mleko kozie. No bo kto by to będzie robił?
Ale mało tego, ale mało tego, stary, są tacy, których to jara. Ja mam koleżankę, miałem koleżankę za czasów y, duszpasterstwa, która się zatrudniła na suwnicy takiej, na takiej wielkiej hali, rozumiesz? Czyli masz, wiesz co jest suwnica, nie?
Właśnie.
Czyli taki, taka dziupla, która jeździ i przeciąga jakieś te...
No, coś takiego ruszę. Tak, no.
I, o, I ona się cieszyła z tej pracy, audiobooki na słuchaweczkach i jechała, no nie? Sam o tym myślałem ostatnio, żeby...
Właśnie, więc róbcie to, co kochacie. I teraz, żeby śledzić to, do czego chcecie dążyć, wydrukujcie sobie taki arkusz, weźcie kartkę A cztery, podzielcie ją na trzydzieści kwadratów i odznaczajcie codziennie zrobienie tego jednego nawyku.
Tak.
I to są właśnie te pasemka, te pasma sukcesu. I chodzi o to, żeby mieć nieprzerwany łańcuch, to pasmo tych sukcesów przez trzydzieści dni.
A, a jak czasem się...
Taki challenge miesiąca.
Czasem powinie się noga, czasem powinie się noga.
Może, ale nie rób więcej niż dwóch dni przerwy.
Aha, tak.
No. Czyli dajcie znać w komentarzu, jakie pasmo sukcesu rozpoczynacie dzisiaj i na przykład zainstalujcie sobie aplikację, jeżeli wolicie cyfrowo Habits lub właśnie Streaks i dziękuję.
Dobrze. Tak. Ładna tapeta.
I ta aplikacja pokazuje wam, że kurczę, masz już czternaście dni z rzędu, kiedy bierzesz zimny prysznic rano.
Tak. Tak.
Nie chcesz przerwać, bo już potem czujesz, że jak przerwiesz, musisz zacząć od nowa. I ta psychologiczna wskazówka, ten trik sprawi, że rzeczywiście ten nawyk zaczniecie, zaczniecie wdrażać.
Chłopie.
Tip jeden na raz. Czyli weź sobie jakiś jeden challenge tego miesiąca i zacznij go wdrażać od A do Z.
Aha, tak, tak, tak. Mhm. Ile dni?
No trzydzieści, żeby to był cały miesiąc.
Ile, ile? trzydzieści dni. Cały miesiąc.
No, czy jak teraz zaczniecie, to dziesiątego stycznia skończycie.
Zimne prysznice. Kiedyś to...
Jaki byś nawyk chciał zacząć?
Przez trzydzieści dni? Może być drobny właśnie.
Yy, trzydzieści minut spacerku dziennie.
Świetnie.
Próbowałem to ostatnio wdrożyć. Porażka.
<laughs> Dlatego zainstaluj sobie apkę i rób te pasemka.
No.
<laughs> Możesz się, możesz się e, zafarbować, żeby ci to przypominało, dlatego te pasemka też nie są od Kuzery.
Póki nie skończy się bateria. Czerwona bateryjka już tutaj miga. Tu.
Dobrze, zapraszamy tymczasem wszystkich w linki poniżej. Mamy tam warsztat noworoczny ode mnie i Patronite'a od Piotra.
Tu jałmużna, tu inwestycja. Każdy robi, co lubi.
To jest darmowy warsztat.
Tym bardziej.
Do zobaczenia. Cześć.
No ale warsztat to też jest inwestycja.
Czasowa.
W siebie.
A no tak.
Odcinek cztery minuty, człowiek.